trzeciego kwietnia. Wiadomości z Ukrainy. W Iwanowsku udało się wysadzić most na rzece i dużą przeprawę rosyjskich okupantów. Bojownicy Sił Zbrojnych Ukrainy wysadzili most na autostradzie w częściowo okupowanej, ale niezdobytej wsi Iwanowskie na zachód od Bachmutu, przez którą rosyjscy najeźdźcy pędzą do wolnego miasta Chasów Jar. Poinformował o tym minister transformacji cyfrowej Ukrainy Mychajło Fiodorow na swoim kanale Telegram, wskazując, że detonacji dokonał krajowy robot naziemny kamikadze Ratel S. Na opublikowanym filmie nakręconym przez bezzałogowy statek powietrzny widać, jak robak przejeżdża obok uszkodzonych pojazdów opancerzonych wroga i nurkuje w wyłom na moście. W tym momencie operator zdetonował ładunek wybuchowy. Najwyraźniej ukraińscy obrońcy już wcześniej bezskutecznie próbowali wysadzić ten most, ale on nadal częściowo działał. Mamy nadzieję, że Ratel S rozwiązał problem. Na mapie wstępnie zaznaczyliśmy czerwonym kwadratem położenie mostu. Przynajmniej jest to jedyne miejsce w Iwanowie, gdzie trasa przecina rzekę. Siły obronne zniszczyły także przeprawę okupantów przez rzekę w obwodzie ługańskim. Bojownicy Brygady Zemsty Państwowej Służby Granicznej Ukrainy zniszczyli przejście rosyjskich okupantów przez rzekę Żerebet w obwodzie ługańskim wybuchowym pociskiem zrzuconym przez bezzałogowy statek powietrzny Wampir. Poinformowało o tym Centrum Prasowe, publikując w swoich zasobach medialnych odpowiedni film, nakręcony samym dronem bombowym. W rezultacie zniszczono przejście i możliwości logistyczne okupantów. Ze względu na cechy geograficzne można w przybliżeniu ustalić, gdzie dokładnie to się stało, ponieważ mniejsza część Żerebeta znajduje się na okupowanym terytorium, jest to obszar wsi Rajhorodka i Nowowodiane. Siły zbrojne Ukrainy zniszczyły kolumnę czołgów i pojazdów opancerzonych w pobliżu Nowomychajłówki. Na terenie częściowo zajętej, ale niezdobytej wsi Nowomychajłówka w kierunku maryjskim bojownicy sił obronnych zniszczyli dużą kolumnę pojazdów opancerzonych rosyjskich okupantów. Ukraińscy obrońcy opublikowali odpowiedni film zmontowany z materiału nagranego przez bezzałogowy statek powietrzny lub kilka, którego operatorzy dostosowali ogień do wrogich czołgów i opancerzonych pojazdów bojowych. Na początku filmu widać, że kolumna składała się z siedmiu jednostek wyposażenia. Jeśli się nie mylimy, wszystkie zostały zniszczone lub uszkodzone. Co najmniej trzy z nich stanęły w płomieniach. Przypominamy, że dzisiaj jest to już drugi taki film, na którym kolumna pancerna wroga zostaje zniszczona bez udziału dronów kamikaze, artyleria, miny przeciwpancerne i systemy rakietowe. Podczas gdy wcześniej przez kilka miesięcy z rzędu wszystkie tego typu ataki były w większości odpierane przez drony kamikaze.
Mamy więc wymowny dowód na to, że siły zbrojne Ukrainy mają więcej pocisków. Z wcześniejszych doniesień wiadomo, że w rejonie Nowomychajłowki walczy odrębna brygada desantowo-desantowa Sił Zbrojnych Ukrainy. Blinken stwierdził, że Ukraina znajduje się w tym krytycznym momencie wojny. Ukraina znajduje się w tym krytycznym momencie wojny z rosyjskimi najeźdźcami. Powiedział to dzisiaj sekretarz stanu U S A Antony Blinken. Wskazuje się, że szef amerykańskiej dyplomacji przebywa z wizytą we Francji, gdzie spotkał się z ministrem obrony narodowej Sebastienem Lecornu. Bezwzględnie konieczne jest zapewnienie Ukraińcom tego, czego potrzebują do samoobrony, zwłaszcza amunicji i sprzętu obrony przeciwlotniczej, podkreślił w rozmowie z dziennikarzami. Blinken dodał, że takie potrzeby Ukraińców to kolejny powód, dla którego Kongres U S A powinien spełnić prośbę prezydenta Joe Bidena o przeznaczenie nowych środków na finansowanie pomocy. Jednocześnie szef Departamentu Stanu zauważył, że Waszyngton nie wspiera ukraińskich ataków na terytorium Federacji Rosyjskiej i nie pomaga w ich organizacji. Nie wspieraliśmy ani nie ułatwialiśmy ukraińskich ataków poza terytorium Ukrainy, powiedział Blinken podczas wspólnej konferencji prasowej z szefem francuskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych Stéphane Séjournéem. W ten sposób odpowiedział na pytanie dziennikarzy, czy ataki na rosyjskie rafinerie są właściwym posunięciem strategicznym dla Ukrainy. Ze swej strony Séjourné stwierdził, odpowiadając na to samo pytanie, że Ukraina ma prawo do uzasadnionej obrony. Należy zauważyć, że Blinken faktycznie przyznaje, że trudna sytuacja Ukrainy jest wynikiem bierności Stanów Zjednoczonych. Przypomnijmy, że Donald Trump blokuje pomoc dla Ukrainy przy pomocy grupy swoich zwolenników w Kongresie pod przewodnictwem spikera Johnsona. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.